siedemnaście nowoczesnych pojazdów zostało zakupionych dzięki realizacji zawartego wcześniej projektu Razem Bezpieczniej, który współfinansowany jest z programu współpracy transgranicznej Polska-Białoruś-Ukraina dwa tysiące siedem dwa tysiące trzynaście. Wartość jednego pojazdu to kwota ponad dwustu osiemdziesięciu tysięcy złotych. Pięć takich samochodów trafi do milicji ukraińskiej. W ramach projektu zakupionego zostały również dwa oznakowane samochody przeznaczone dla Straży Pożarnej. Garnizon lubelski policji wzbogaci się o dziesięć samochodów Renault Master o pojemności silnika dwa i trzy dziesiąte litra. Jest to turbodiesel o mocy stu pięćdziesięciu koni mechanicznych. Wszystkie auta są specjalnie wyposażone. Każdy posiada między innymi agregat prądotwórczy, nawigację, laserowy dalmierz, walizki kryminalistyczne oraz medyczne, nożyce do cięcia metalu, ubrania gazoszczelne i maski gazowe. To tylko część wyposażenia każdego policyjnego Mastera.